Jak latać Mad City? Część druga. Po pierwsze, trzeba wybrać e, superbohatera. Po... Teraz wybieramy e, któregoś z nich, oprócz Flasha, bo nim się nie da latać. Jest tylko super prędkość. E, czy tym da się latać? O, to jest pytanie. Nie. O. E, ale tym da się latać. Inferno. Czyli tak, wybieramy supermoc. I dwa razy spację po prostu. Hop, hop. Dwa razy naciskamy spację. No i proste. To tak, to nie lata, to też nie lata, to lata. Czy to lata? To nie lata. Nie lata. Wybieramy supermoc i dwa razy spację. A to się robi na shifcie. <laughs> Czy to lata? Nie lata. Ale ten na pewno lata. Dwa razy spacja i lecimy po prostu. Czyli tak, to nie lata, to też nie lata, to lata. To lata i to. Reszta nie, prawdopodobnie. Więc no. Przykro.
To skacze. On skacze. E, jak to, to jest niewidzialność na shifcie. To jest takie coś na shifcie. A to... A to, la, to też jakby lata. To macie pod shiftem. Czyli tak jakby lata. On szybko biega, ten, ten lata. Cyborg, e, ten robi to. Ten to, ten znika. Lata, lat, nie. Ten robi takie coś. A ten strzela. Więc mam nadzieję, że to jest przynajmniej lepiej objaśnione, jak latać i tak dalej, niż poprzedni odcinek. I mam nadzieję, że się spodoba. Żegnam.